Michał Karczewski, aktor Teatru im. Aleksandra Fredry w Gnieźnie, zaprasza w poniedziałek 16 grudnia do sali widowiskowej Centrum Kultury eSTeDe na słuchowisko PSYchoza. Będzie to opowieść o losach zwierząt z powiatu gnieźnieńskiego.
To będzie audiobook, słuchowisko. Jestem trochę onieśmielony, ponieważ projekt, który sobie wymyśliłem, skupia się na zwierzętach, na ich dobrostanie, o tym, czy wiemy, jak się nimi opiekować, ale także skupia się przede wszystkim na relacjach ludzi, ludzi stąd, to znaczy ludzi z naszego podwórka. Głównie jest to powiat gnieźnieński, troszeczkę nawet wykraczamy poza ten powiat. I projekt ma opowiedzieć właśnie o tych relacjach, które tworzymy jako ludzie ze zwierzętami poza ludzkimi. Nie jest to projekt edukacyjny, jest to projekt, można powiedzieć, czysto literacki, natomiast stanowi on materiał warsztatowy, z którym spotykam się z młodzieżą, rozmawiam na ten temat. Pod kątem literackim rozwijamy umiejętność analizy tekstu, no i oczywiście rozmawiamy o sytuacji, z którą się zmagamy w Polsce. Ona nie jest najgorsza, są kraje, gdzie jest dużo gorzej, natomiast z tego projektu możemy się dowiedzieć, dlaczego u nas jest jak jest, co możemy zrobić lepiej. Jest to projekt skierowany do szerokiej grupy odbiorców. Jest mała informacja, że pojawiają się brutalne obrazy, które mogą być nieodpowiednie dla osób wrażliwych, natomiast projekt, który powstawał przez miesiące, który tworzę, skupiał się na rozmowach z ludźmi i to ludzie opowiadali mi o tych historiach. One zostały przeze mnie przetworzone, mniej lub bardziej. Jest to bardzo emocjonalny projekt, więc jestem bardzo ciekawy, jak on zostanie odebrany. Nie chodzi o żadne kontrowersje, żeby wzbudzać cokolwiek takiego, tylko zależy mi na tym, aby dyskusja była na jakimś poziomie, żebyśmy się nie skupiali tylko i wyłącznie o mówieniu o tym, że należy dawać wodą i kotkom, pieskom i kotkom wodę i jedzenie, tylko ta opieka powinna być na znacznie bardziej odpowiedzialnym poziomie, a nasza świadomość powinna się rozwijać.
Bezpłatne zaproszenia na to wydarzenie można odbierać w sekretariacie Centrum Kultury eSTeDe przy ulicy Roosevelta 42.